Serdecznie witam wszystkich zaprzyjaźnionych i zainteresowanych tematem, jak i wszystkich tych, którzy mają odmienne zdanie i z czego się bardzo cieszę, jeżeli przynajmniej kapeczkę wysłuchają. Oczywiście nie jest to jakiś wielce, znaczy skomplikowany wywód, bo to jest proste wyjaśnienie różnicy między pojęciem ateista, niewierzący, wierzący. I oczywiście podsumowanie. Na początku sądziłem, że my to zmieścimy w czterech, znaczy ja mówię, takich odcinkach, ale co przez pół godziny można, znaczy ja mówię, znaczy sensownego powiedzieć? No nie, bo, ale dłużej znowu to też nie jest już miszmasz. I dlatego zapowiadam, że tych odcinków będzie dwa o ateizmie, dwa o niewierzących, dwa o wierzących, no i jeden podsumowujący, czyli będzie tego, jeżeli da nam, znaczy okazja, los to spełnić, no to będziemy właśnie w pewnym sensie usatysfakcjonowani tym zagadnieniem. Bo ostatnio skończyliśmy, kto to jest ateista. Więc mógłbym powiedzieć tak, że ateista to jest taki ekspert wśród niewierzących. Jest cała masa niewierzących, ale ateista jest ekspertem, on jest specjalistą. On jest niekwestionowanym autorytetem, który wiele przemyślał, wiele przeczytał, doświadczył, napisał. Mało. Ateista to jest taki, który dysponuje niezbitymi argumentami i dowodami. I może śmiało stwierdzić, tak jak to stwierdził przykładowo, powtórzył Marks, że religia to jest opium dla ludu, nie pozostawiając żadnej wątpliwości. To wiecie, to jest tak, jak ateista to jest taki wśród niewierzących, tak jak jakiś wódz w jakiejś partii. Czasem spoglądamy na takich wodzów, który najlepiej wie, A jego wiedza jest nieograniczona, który ma dostęp do tej nieogarniętej wiedzy, którą inni nie mają, bo oni nie dorośli do jego poziomu. Mało, taki wódz posiadł wszystkie tajemnice. No, wiecie, można by to tak przyrównać jeszcze to tak jak i w religii jest. Jest to taki Pontifex Maximus, taki ktoś nieomylny, który powie. I była taka dziewczynka, mówił Karol, mój kolega Kiszka, że kiedyś przyszła do niego taka mała, znaczy jego wnuczka, i znaczy kiedy coś tam się działo, to ona powiedziała: ja mówię, jak mówię, to mówię. Wiecie, to ja rozumiem, że arcybiskup Poznania mógł powiedzieć, przerywając dyskusję, ja mówię, prawda? Więc to jest taki Dalaj Lama. Wiecie, nie będziemy się rozwijać, ale to jest takie wcielenie kogoś, który jest niepowtarzalny. Albo dla innych to jest takie na przykład biuro polityczne. Jest nieomylne, prawda? Albo na przykład może to być jakieś ciało kierownicze, prawda? Albo jakieś guru mający ponadludzkie kontakty. No a na przykład, czy z cadykiem się dyskutuje? Nie. Wypowiedzi cadyka jedynie się interpretuje. I cokolwiek ci eksperci, ci wodzowie, ci przywódcy religijni mówią, podają do wierzenia, to jest bezkrytycznie przyjmowane jako dogmat, który nie podlega weryfikacji. Zresztą, wiecie, co do tego, to Jezus miał jednak pewien znak zapytania, bo jak mówiliśmy o tam jednym z kontaktów, to Jezus powiedział: na stolicy Mojżeszowej usiedli. Gdzie usiedli? No i co żądają? Natomiast ateista, to znaczy my ateiści, Mamy wystarczające powody i podstawy do bycia przekonanym, że jest możliwe wyjaśnienie, naukowe wyjaśnienie powstania życia i rozwoju z form prostych na bardzo skomplikowane i złożone, bez konieczności odwoływania się do niewyjaśnialnego geniuszu lub niematerialnych bytów, czy też Boga. Oczywiście my teraz nie możemy jeszcze udowodnić, że wydarzył się cud, który przyszedł z nieba. Ale dlatego ateista nie patrzy w niebo, zaniedbując ziemskie sprawy związane tutaj z tymi problemami. Ateista sprowadza nowy, nowy wymiar przyszłości. Mobilizuje wszelką energię do realizacji udanego życia tu, na tej ziemi. Odrzuca wszelkie złudzenia religijne. Bóg to wytwór, znaczy człowieka. Ateista oddaje się całkowicie ludzkim zadaniom. To człowiek jest odpowiedzialny za swoją przyszłość. To afirmacja autonomii ludzkiej. Oczywiście jest pewne niebezpieczeństwo detronizacji Boga, bo wtedy może być tak, że na miejscu tego Boga staje się człowiek albo jakaś piękna idea. Mówiliśmy, że idea może być piękna, ale wykonanie diabelskie, szatańskie. Ludzie bogowie, poza tym na miejscu Boga stawiać można po prostu stawiać na przykład państwo. I na przykład w takiej deklaracji państwa, kultu państwa, to jednostka istnieje wyłącznie dla państwa. Dobro państwa jest najwyższym celem, któremu mogą być i muszą być podporządkowane wszystkie indywidualne prawa, a wolność i obyczaje, stosunki społeczne i instytucje społeczne i rodzinne i cała religia ma być temu państwu podporządkowana. No do tego oczywiście służy polityka, bo celem najwyższym państwa jako organizacji społeczno-polityczno-religijnych jest zwiększenie potęgi.
Wiecie, ateiści i przeciwateiści napisali już tysiące książek, artykułów, wygłoszono tysiące referatów. Nie do końca oczywiście wyjaśniono wiele problemów. I naszym zdaniem nie jest to rozstrzygać. Pragniemy jedynie tak zasygnalizować i przedstawić w skrócie różnice między ateizmem, niewierzącym i wierzącym. Więc oddajmy głos właśnie, co na temat ateizmu powiedział taki Friedrich Nietzsche. I jest tam hymn do ateizmu. I kolega, poprosimy kolegi, żeby nam to przeczytał.
Głęboko też wzruszającym jest wyznanie Fryderyka Nietzschego, brzmiące jak prawdziwy hymn do ateizmu. Ile nieufności, tyle filozofii. Mistyczne wyjaśnienia uchodzą za głębokie. Prawda zaś jest, że nie są nawet płytkie. Na wieść, że Bóg umarł, czujemy się jakby opromienieni nową jutrzenką. Serce nasze przelewa się wdzięcznością, zdumieniem, poczuciem, oczekiwaniem. W końcu ukazuje się nam widnokrąg znów wolny, chociażby nawet nie był jasny. Wreszcie znów mogą wybiegać okręty nasze naprzeciw każdemu niebezpieczeństwu. Każdy hazard poznającego jest znów dozwolony. Morze, nasze morze, znów stoi otworem. Nigdy morze nie było tak otwartego morza.
Nigdy tak człowiek wolno nie żywi, mówili to, prawda, tam trochę bardziej ze wschodu. Ale ta sama książka mówi, kto to jest ateusz.
Ateusz to człowiek, który niszczy szkodliwe dla ludzkiej chimery i chce wprowadzić ludzi na drogę przyrody, doświadczenia i rozumu. Wielkim tedy zaszczytem dla człowieka powinno być miano ateusza.
Ale pytanie moje dalej jest. W takim razie kim dla ateisty są ludzie religijni? I tu na stronie 110, prawda, jest właśnie powiedziane.
Z reguły natomiast wszyscy religianci są tępi, uparci, ciemni, nieufni, zabobonni, kazuiści, nietolerancyjni, nielubiący ani też nierozumiejący głębiej ani nauki, ani życia, wrogowie wszelkiego postępu duchowego, samodzielności myśli, wszelkich świeżych prądów i form życia, wszelkich innych poglądów religijnych, które uważają za fałszywe.
a ich wyznawców za odszczepieńców, bezbożników lub po prostu pogan, co doprowadza do bardzo interesującego wniosku, że nie było dotąd żadnego poglądu religijnego, który by właśnie ludzie religijni nie uznawali z gruntu fałszywy i błędny. Nie mogą budzić żadnego szacunku wierzenia i przepisy religijne mas ludzkich, których wiara z reguły opiera się na ślepej tradycji, sugestii, dogmatach, wszelkiego rodzaju przesądach, głupich, naiwnych i dziecinnych, narzuconych im, podtrzymywanych bezmyślnie siłą bezwładności ducha i uporu ciasnych głów, a z istoty swej wiążących dusze, skuwających łańcuchami duchowej niewoli, nietolerancji i ciemnoty.
Więc to jest wyjątek z książki Wyzwolenie człowieka, które napisał Władysław Spasowski. Jeżeli religia, jak powiedział wybitny, ja mówię, filozof, to opium dla ludu, to co robią wszystkie rządy, by uchronić społeczeństwo przed narkotykami? Idą na wojnę z kartelami narkotykowymi, idą na wojnę z handlarzami. Dlatego ateista to jest taki, który idzie na stanowczą wojnę w stosunku do wszelkiej religii. I na stronie od 110 i 111 tam powiada.
Obecnie nastała chwila wypowiedzenia stanowczej wojny wszelkiej pozytywnej religii, która już stała się anemiczną, powierzchowną i formalną, jak to stwierdzają również James Hall, Bertrand Russell i inni wybitni uczeni, ostatni znakomici i bardzo już niepewni obrońcy idei Boga. I ta wojna będzie już odtąd prowadzona we wszystkich społeczeństwach, aż do ostatecznego zwycięstwa prawdy. Trzeba wypowiedzieć nieubłaganą walkę wszystkim dogmatom.
I już na zakończenie tych cytatów na stronie 111, co o tym powiedział taki Anatole France.
Anatole France powiedział, że oszustwo religijne jest jedynie zawadą i hamulcem postępu wiedzy i badań naukowych oraz całej kultury ludzkiej.
To jest tylko jeden fragment z książki. Ale dla Zygmunta Freuda, twórcy psychoanalizy, To on powiedział, że religia to jest forma nerwicy jednostki, model osobistej ucieczki zakorzenionej w obrazie ojca. Oczywiście uczeni mówią, że dziś już taka interpretacja jest przestarzała, bo nowe badania dowiodły, że ludzi wierzących, jak i wśród niewierzących, którzy mieli dobrego ojca albo złego ojca, jest mniej więcej taka sama ilość. I dlatego jeżeli zabierają się do religii, myśląc, że już wie, mam na myśli tutaj Freuda, to uczony się pomylił. I to mówią inni uczeni. Są oczywiście uwarunkowania zarówno biologiczne, psychologiczne, socjologiczne i od nich nie jesteśmy wolni, bo nikt nie jest wolny, ale równocześnie tylko człowiek dysponuje wolnością, by przekroczyć progi tych uwarunkowań i nie zgodzić się na dowolny ciąg zdarzeń. A co powiedział inny? Wiemy, taki był Sartre i Ponty. Oni religię traktowali jako zubożenie życia ludzkiego, zarówno w aspekcie umysłowym, w aspekcie etycznym i w aspekcie socjologicznym, czyli socjalnym. Wolność i odpowiedzialność człowieka, która nie jest dana raz na zawsze, ale rozwija się dynamicznie, nie dadzą się pogodzić z istnieniem Boga. Gdzieś uznanie Boga koliduje z wolnością człowieka. Jest taki angielski Clinton Richard Dawkins, który urodził się w Kenii, potem przeprowadził się do Anglii. Dziś jest znanym profesorem oksfordzkim. To jest obecnie żyjący ewolucjonista, ateista. Urodził się w 1941 roku. Ale on przynajmniej szuka nadal przyczyny sprawczej. Napisał taki coś jak egoizm genów. To znaczy pewne zaburzenia genetyczne, które są przekazywane z pokolenia na pokolenie.
Ten Dawkins jest między innymi twórcą memu. To jest jednostki służące do tworzenia projektów pozagenetycznych, które biorą udział w procesie doskonalenia ewolucyjnego obiektów żywych. Czyli dzisiaj zajmujący się tą cybernetyką i tą całą i różną dziwną rzeczą, to wiedzą, że mem to jest jednostka ewolucji kulturowej, której my dzisiaj jesteśmy świadkami, analogicznej do genu będącego jednostką ewolucji biologicznej. A ewolucja jest nieuniknioną konsekwencją organizacji biosfery i działania doboru naturalnego. I na przykład był wywiad z nim i pani pyta, czy bardziej ceni pan ateistów niż wierzących? Mówi pan o ateistach, że w odróżnieniu od osób religijnych mają zdrowe, niezależne umysły. Odpowiada Richard, to prawda. I nie dają się zwodzić iluzji. Nie wierzą w coś, czego nie ma. Nie mają wyimaginowanych przyjaciół, jakimiś przepełniona jest wyobraźnia dzieci. Są w pełni dojrzałymi ludźmi. Nie polegają na tym, co im w dzieciństwie opowiadali o, prawda, tam świętym Mikołaju, czy jeszcze innych tam o maskotkach. Opierają się na tym, co daje się udowodnić. Istnienie Boga nie da się udowodnić, tak jak nie da się udowodnić istnienie wróżek. Nie wierzę więc w Niego. Ludzie wierzący tylko pozornie czują się wolni, zdystansowani do bieżących problemów i skierowani ku Bogu. Mają takie złudzenie, że żyją w iluzji stworzonej przez Boga. Napisał taką książkę Bóg urojony. I tam pisze: cieszę się, że ludzie czytają moją książkę. Nie sądzę, żeby przyczyniła się jednak do większej religijności. Może jedynie rozwiać iluzję. Mam wielu znajomych chrześcijan i muszę przyznać, że odnoszę wrażenie, że tak naprawdę oni nie wiedzą, w co wierzą.
Słabo znają Biblię. Nie potrafią jej wyjaśnić. Żyją w iluzji. Dobrze, jeżeli mają, moja książka skłoni ich do głębokiej refleksji nad życiem, do poważnego myślenia o świecie. Taki był mój cel. Ideałem byłoby, gdyby moja książka nawróciła czytelników do ateizmu. Warto byłoby postawić sobie taki cel. No ale póki co jest to cel nierealny. To jest wywiad z książki Moniki Floryk-Mostowskiej, Rozmowy o człowieku, znaczy z 2015 roku. W odróżnieniu od wielu współczesnych niewierzących, którzy mają dostęp do najnowocześniejszych fizycznych informacji, Dawkinsa nie interesują pytania, dlaczego istnieje coś niż nic? Gdyż uważa to pytanie za nieważne, za bezsensowne. Nie wyobrażamy sobie nicości, z której stworzono nasz świat, gdyż my możemy myśleć jedynie o rzeczach mających wymiar przestrzenny, trójwymiarowy lub jakieś cechy charakterystyczne. Umiemy myśleć w kategoriach czasu. Tyle na temat Dawkinsa. Ale począwszy od Protagorasa, żyjącego współcześnie z Sokratesem, takim antagonistą Sokratesa, którego, znaczy takiego ateisty, którego zasada jest, że człowiek jest miarą wszechrzeczy. Sokrates tak nie uważał. I począwszy od Demokryta, poprzez materialistów francuskich, socjalistów, komunistów, Marksa, Engelsa, Lenina, no i różnych innych, ja mówię, wybitnych pionierów postępu. Mało, oni nawet uważają, że ci, którzy są tak niewierzący, agnostykami, to oni stworzyli coś takiego, jak co się nazywa idealizm filozoficzny. Ale on był i jest objawem zacofania umysłowego, społecznego. Ten idealizm filozoficzny dążył i dąży do ucieczki z pola walki życiowej w imię wymyślonego lepszego świata, a jest to myślenie całkiem wsteczne.
Żadnych tez metafizycznych nikt nie dowiódł i dowieść nie może. To tak, jakbyśmy sitem chcieli nabrać wody. Bo to jest pojęcie oderwane. No bo co to jest dusza, duch, jaźń? No jak to jest, że z niczego coś powstało? Stworzenie z niczego, bo przecież są to pierwiastki niepoznawalne, odcinające od rzeczywistości, są chimerą i nic wartościowego nie wnoszące. Bo na przykład, gdybyśmy zapytali dla ateisty, czym jest duch? Bo Michał Anioł, kiedy, ja już powiedziałem wielokrotnie, kiedy rzeźbił, to znaczy, ja mówię, powiada, duch podpowiada mu, co on ma wykuć, znaczy usunąć z tego bloku marmurowego, żeby powstała piękna jakaś rzeźba. Ręka prowadzi, ale kto prowadzi? Duch. Gdybyśmy Pendereckiego zapytali, kto mu podpowiada, że tworzy takie gigantyczne dzieła, takie wspaniałe oratoria, jak Händel czy Bach, co to jest duch? No to ateista odpowie, no panie, duch jest niczym więcej niż najwyższą formą funkcjonowania układu nerwowego. Przecież to jest tak jasne, nie? Ateistę w odróżnieniu od niewierzącego nie interesują prawomocność religii. Bo nawet taki, wiecie, znany Adam Michnik, kiedy napisał książkę Kościół, Lewica i tam to on powiada, że religia ma pewną wartość, prawda? Ale ateista w odróżnieniu od tego, znaczy przykładowo Michnika, czy od tego, ja mówię, Leszka Kołakowskiego, nie interesuje prawomocność religii. Unika wyrażenia pozytywnych religii, opinii o religii. Raz na zawsze zakwalifikował religię, która jest jedynie lękiem człowieka pierwotnego nad mocami kosmosu. A wielcy twórcy w dziedzinie ducha, jak i nauki, na przykład tak jak Newton, Pasteur, czy znaczy nie byłoby czasu, żeby ich wszystkich wymienić? Obstający przy religii, no to są neurotycy, to są psychopaci. Na tym ten fragment o ateistach zakończymy. Zapraszamy na następny odcinek, w którym będzie mowa o niewierzących. Dziękuję.